Witam Was w kolejnym vlogsterze. Dzisiaj właściwie będzie filmik, którego nigdy na moim kanale nie było. Będzie to film 15 faktów o Soni. Myślę, że osoby, które oglądają mnie od dawna, będą większość tych faktów znały już, ale osoby, które oglądają mnie krótko, no to dzięki temu dzisiaj dowiedzą się kilka rzeczy o Soni. Pierwszy fakt jest taki, że Sonia jest pinczerem miniaturowym bez rodowodu. Kiedy ją kupowaliśmy, kompletnie nie wiedzieliśmy, że istnieje takie coś jak hodowla zarejestrowana. Drugim faktem jest to, że Sonia jest podobna do chihuahy i wiele osób mi o tym mówi. I nawet jak spotykamy kogoś na mieście, ktoś idzie na przykład, to myśli, że Sonia jest chihuahuą, bo na przykład widzę czasami, jak dziecko na przykład idzie ze swoim rodzicem i woła: o zobacz tato, idzie chihuahua, albo woła jaka ładna chihuahua. Więc Sonia jednak chyba jest podobna do chihuahy. Fakt numer 3 to jest taki, że Sonia bardzo lubi czekoladę. Oczywiście jej nie może jeść, nie dajemy jej czekolady dla ludzi, ale po prostu ona jest zakochana w czekoladzie i dlatego też czasami na nią mówimy czekoladka. Czwarty fakt jest taki, że Sonia boi się dużych psów. I nawet do tego stopnia, że jak widzi na łące dużego pieska, to może uciec ze spaceru. Być może jest to spowodowane tym, że kiedy była mała, to została napadnięta przez pieska dużego boksera. Piąty fakt jest taki, że kiedy była mała, miała jakieś 2 miesiące i od razu, gdy ją przywieźliśmy do domu, drugiego dnia chyba po przywieździe, po tym jak ją kupiliśmy, miała zapalenie jelit, zachorowała i właściwie było 50%, że może umrzeć, walczyła o życie, była pod kroplówką. Fakt szósty. Nienawidzi kąpieli. I to bardzo nienawidzi kąpieli. Siódmy. Nie lubi żadnych zabiegów pielęgnacyjnych. Jedyne co to jeszcze lubi czesanie i przemywanie oczu znosi, a tak to nie lubi. Numer 8. Uwielbia piłeczki. Fakt dziewiąty. Lubi bawić się również pluszakami. I co jest też czasami dziwne, bo kiedy bawi się pluszakiem, to najczęściej gryzie mu oczy. Ta żabka akurat ma oczka, ale jak jakaś zabawka ma bardziej takie wyłupiaste oczy, to Sonia musi je wygryźć. Tak, jest pożeraczem oczu pluszaków. Fakt dziesiąty. Ma skłonności do tarzania się w śmierdzących rzeczach. Najczęściej są to niestety kupy. No, jeżeli mnie oglądacie dłużej, to pewnie wiecie, jakie mieliśmy przygody już z Sonią i z jej ubrudzeniem się kiedyś na spacerze. Fakt 11. Sonia jest bardzo nieufna w stosunku do obcych osób i nawet może bywać agresywna, gdy ktoś chce ją pogłaskać, to warczy, jeżeli tej osoby nie zna.
Numer 12 jest bardzo pieskiem takim dominującym. Lubi rządzić i na przykład w stosunku do Mai to zdecydowanie ona ma nad nią przewagę, chociaż jest mniejsza. Ona jest tutaj tym dominującym pieskiem, który właśnie na Maję warknie, może ją przepędzić z pokoju, a Maja po prostu się poddaje. Fakt numer 13. Jest to dużo piesków nie nastawiona jakoś przyjaźnie. Tak jak Wam mówiłam w poprzednich faktach, że nie lubi dużych piesków, a jeżeli chodzi o małe pieski, no to zależy, ale zazwyczaj jest to tak, że sama do nich nigdy się nie cieszy, nie chce jakoś z nimi utrzymywać kontaktów, jest bardzo takim typem samotniczki i nie potrzebuje towarzystwa innych piesków. Piesek się do niej cieszy, a ona na przykład jest obojętna albo nie chce. Oczywiście jest kilka wyjątków, na przykład jest to Pikuś, piesek, którego Sonia zna długo z osiedla i jest to jej tak jakby chłopak. Oczywiście akceptuje też jeszcze kilka piesków, czyli kundelkę, no Maję, z którą mieszka. Fakt 14. Sonia nie ma ogonka, jak pewnie to zauważyliście. Jest to wynikiem tego, że w hodowli, czyli zanim do nas trafiła, kiedy była malutkim szczeniaczkiem, tam obcięli jej ogonek i kiedy my już ją braliśmy do domu, to już go nie miała. I ostatni fakt, numer 15, jest to, że Sonia nie lubi mokrych karm żadnych. Próbowaliśmy naprawdę z wielu firm i po prostu nie lubi mokrych karm. I ogólnie też jest bardzo wybredna, jeżeli chodzi o jedzenie, dużo rzeczy, jeżeli chodzi o karmy, no bo smakołyki to mniej, a jeżeli chodzi o karmy, to naprawdę trudno jej przypasować. Jeśli chcecie, żebym kiedyś nagrała jeszcze więcej faktów o Soni, to możecie pisać w komentarzach albo zostawiać łapki w górę, a jeżeli też chcecie, żebym nagrała kiedyś taki filmik fakty o Mai albo o Zuzi, no to też zostawiajcie łapki w górę lub piszcie w komentarzach. Teraz otworzymy numer 8 z mojego kalendarza. Tutaj razem z Soniczkiem. Ale tak, jak otworzę, to do Was wrócę, bo tutaj nie mogę roztargać za bardzo tego. I takie dwie owieczki mi się trafiły, czy baranki czekoladowe. Tak, Sonia? Tak, ona jak słyszy, że czekoladowe, od razu już się patrzy. Teraz otworzymy kalendarz Sonieczki i Mai. Tu jest numer 8. I już patrzymy, co jest w ósemce. A takie małe kolorowe smaczki. Zaraz damy też Mai. Po dwa są dla dziewczyn. I ja już będę kończyć ten dzisiejszy vlogster. Jeżeli Wam się podobało, zostawicie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym, czyli już jutro.